Teraz już wszystko wiem, bawię na grubo się swoją pracą. Gdzieś wyświetlam się, mówią: jedź, bo tam podobno pysznie. O, to jest przepiękny czas, więc pamiętajcie raz, że tu jest miło. I w Radomiu właśnie wam się to przydarzy. Miłość, miłość do Samiry i to nie są żadne kpiny. Przyjeżdżacie do mnie z całej naszej Polski. A ja chciałam podziękować za te wspólne miłe chwile i zapraszam wszystkich do mnie na kepsika. Mięsko pyszne mam, uśmiechem witam was, smakiem zaskoczę. Tak pięknie mija czas i wszystko świeże masz, szczęście nadpływa. O, choć wszyscy mówią, że tu oprócz mnie nikogo nie ma, nie ma was, nie ma was, nie ma. Cześć, tu Samira, a to mój mały, wielki świat. Miłość, miłość do Samiry. Kto jeszcze mnie nie zna, nie pokochał, zapraszam, Radom Malczewskiego 9/11. Lowciam was, pa!